Ok, dzień dobry, lecimy z tym filmem. <clears throat> Bardzo mało mam filmów w tym roku, z uwagi na to, że jestem bardzo zajęty w pracy, ale <clears throat> żeby ten kanał nie umarł na dobre, to postanowiłem na koniec roku wrzucić parę takich krótkich filmów z grami, które się pojawiły w ostatnim czasie na Atari, na Commodore. I co my tutaj mamy? Mamy profanację, <clears throat> tak mi się wydaje. Widziałem tą grę na YouTubie i postanowiłem nagrać krótki filmik z informacją, skąd ją można ściągnąć i próbą przejścia chociażby kilku pierwszych plansz. Jak się zaraz zobaczycie, o czym mówię. Stronę można sobie ściągnąć tutaj na tej, znaczy przepraszam, grę można sobie ściągnąć tutaj na tej stronie, którą widzicie. Poniżej mamy jakiś tam film na YouTubie prezentujący, mamy zrzuty ekranu, instrukcja w języku angielskim. <clears throat> Możemy sobie grać za pomocą klawiszy, czyli tak jak ja ją zaraz uruchomię na emulatorze C64 albo joystickiem podłączonym do portu drugiego. Tu poniżej widzę, że mamy też chyba w języku francuskim jakieś tam komentarze. <clears throat> Grę można ściągnąć bądź kupić, klikając na przycisk Download Now. Myślałem, że kosztuje 2 dolary, natomiast nie dziękuję. Proszę mnie wziąć, proszę mnie przenieść bezpośrednio do download, czyli tu widzę, że tu game is free, but the developer accepts your support by letting you pay what you think is fair for the game. Czyli możemy sobie w nią zagrać za darmo. Ja sobie po prostu ją ściągnąłem, o, klikając tutaj zostałem przekierowany <clears throat> na tą stronę. Kliknąłem sobie wersję rozszerzoną, nie, przepraszam, standardową. Dlaczego? Dlatego, że to trochę dziwnie wygląda, ponieważ ta standardowa zajmuje więcej miejsca niż ta rozszerzona, co wygląda dziwnie, więc dlatego ściągnąłem sobie wersję standardową. Dobra, i teraz <clears throat> jak ona wygląda? <clears throat> Przepraszam. Po ściągnięciu gry mamy cztery pliki do dyspozycji. Program, magnetofon, program, magnetofon. A, czyli to nie był język francuski, tylko hiszpański. Przepraszam, one są do siebie Polski, francuski, hiszpański. Nie znam tych języków, więc dla mnie to jest po prostu jeden miks. Widzę, że tu jest EN jako angielska wersja i ES chyba jako hiszpańska wersja. <clears throat> Dobra, to teraz sobie klikniemy na to. Zaraz moment. Muszę się przełączyć.
Dobra, to spróbujmy to teraz przejść, albo przynajmniej w to zagrać. <clears throat> Od razu się przyznaję, że to jest pierwsze moje uruchomienie tej gry, no bo właściwie kupiłem ją przed chwilą. Znaczy kupiłem, ściągnąłem za darmo, bo jak nie będę płacił po prostu, dopóki nie wiem, co to jest. Ok, mamy tak, profanacja, 1 to jest play, 2 instrukcje, zacznijmy od dwójki. Discover the secret of ABO symbol and free Johnny Jonas from the spell and remember the legends of John. Wait, calculate and think before you act. The diamond will show you the way. No, zajebiście. Dobra, a gdzie jest jakaś instrukcja dotycząca sterowania? Nie ma. <clears throat> Czyli jeśli nie przeczytacie tego, co jest na stronie, z której można sobie tą gierkę ściągnąć, to się nie dowiecie, że sterowanie klawiszami, tak jak widzieliście wcześniej, jest możliwe. Czyli OP to jest lewo, prawo i QA to jest rodzaj skoków, wyższy i niższy i to wszystko. Nic się tu nie strzela, nie schyla, nie zgina, nie zbiera i tak dalej. Dobra, wciskamy sobie jedynkę i gra wygląda, już widzę. <clears throat> Dobra, przetrenujmy to. P prawo, O lewo, łepek mu się sam wygina. Dobra, skoki. P to jest taki wyższy, A to jest o połowę niższy. Dobra, gdzie my tu możemy iść? Tu nie pójdziemy. Na to nie wskoczymy, czyli musimy się dostać pewnie na drugą stronę. Dobra. Koleś jest po prostu magikiem, lewituje, nie potrzebuje tak naprawdę niczego pod nogami, on po prostu stoi, kurwa. Że tak powiem, biście. <clears throat> Dobra, no pomijając już to. Pajęczyna jest za twarda, niestety na nią, że tak powiem, pod nią, za nią się skoczyć nie da. Dobra, no to <clears throat> lecimy. To już? No to ciekawe, już mnie to... O, no tak też można. Kurde. David Copperfield też tak potrafi. Kurde. <clears throat> Przepraszam, coś mi wlazło do gardła. Dobra, teraz musimy się przez to w takim razie... Okej, dobra. Inaczej mówiąc, pierwszy etap mamy za sobą. Tu też sobie możemy postać w powietrzu, jak ktoś ma ochotę. Musimy się... No i nie wiem, co się stało. Kurde, <clears throat> przydałby się jakiś replay. Wskoczyłem na tą książkodechę, która tam lata. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, kurde. <clears throat> Zostawmy to bez komentarza. Słuchajcie, pamiętajcie, że to jest pierwsza plansza. Nie widziałem tam opcji ustawiania trudności poziomów, więc po prostu jest to, co jest, tak? No kurwa. Przez Q. <clears throat> Dobra, tu jesteśmy i teraz co ja mam zrobić? Może tam niższy skok, kurde. Nie no, niższy to właściwie nie wiem, po co on tu jest, bo on mi na nic nie pozwala, nie muszę sobie chlapnąć kawę. A za chwilę będę pił melisę, bo już czuję, że po prostu nerwowo nie wytrzymam. No, <laughs> kurde. Fajnie byłoby mieć jakąś broń i po prostu sobie postrzelać do tego dziadostwa. O, tak, o! A jednak się da. <clears throat> Dobra. Okej, dobra. To jest druga plansza. Ciekawe, czy teraz jak mnie zabiją, to mnie cofnie na początek, czy po prostu zacznę od tej planszy. Generalnie bym sobie poszedł w dół. Bo ani góra, ani... Znaczy, przepraszam, w dół, no, do tej piwnicy, bo ani w górę w prawo, ani generalnie w prawo nie widzę możliwości, bo tam na górze coś lata, jakiś kurde piorun kulisty. Nie wiem, czy to w ogóle da się jakoś przejść, a tu z prawej mamy jakieś dwie deski, kurcze, nunchako bez łańcucha, które sobie tam klepie. Ja nie wiem, to jest dla mnie nie do przejścia, ale dobra, może się po prostu postarzałem. Dobra, lećmy sobie w dół, a na dole... Aha, dobra. Czyli tu już mnie po prostu załatwiło. <clears throat> Ja pierdzielę. Słuchajcie, trzeba być po prostu jakimś masochistą, żeby coś takiego zrobić. No nie wiem, kurwa. Boże, ratuj. Idź.
Raz, dwa i okej, dobra. Ops. O, pięknie, idź, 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 tak. Grzeczny piesek. Dobra, no ale teraz słuchajcie, no jak ja mam, kurde, tam wskoczyć? Czy ktoś mi może powiedzieć? A, zaraz, moment, spróbujemy, bo ty, ale kurwa, ja nie mogę wrócić. Jak to nie mogę wrócić? Że jak już tu wejdę, to już do widzenia? Dobrze wiadomo, że jak na to skoczę, to kurde. A pierdzie. Ale dlaczego to się powtarza? Bo ja już jestem zablokowany na tej trzeciej planszy, na tym trzecim ekranie. Dobra, słuchajcie, ostatni raz i żegnamy się. Chciałbym ten dzień do końca spędzić w miłej atmosferze, a nie po prostu denerwując się, że kurwa czegoś nie mogę przejść, no. Okej, dobra, tu jesteśmy, tak. Jak to było? Skaczemy tutaj, przechodzimy tutaj. O kurde. Dobra, no i co? I teraz trzeba byłoby się tam... To jest, jak to działa? Kurde. <clears throat> Cholera, wiecie co? To się generalnie da. Tylko trzeba tam po prostu w te... O, tak jest. Dobra. <laughs> I znowu, Boże. Dobra, już wiem, że muszę na te deski wskoczyć. Ach, kurde. Powiem wam, że gierka jest po prostu... Nie, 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 kurde, idź stąd. O Boże, Boże. Litości. Kurde, zostały mi dwa życia. Chciałbym, kurde, zobaczyć. I... Dobra, słuchajcie, dzięki za wytrwałość, jeżeli w ogóle ktoś obejrzał to do końca, ja się poddaję. Już wodę grzeję, kurde, pół litra melisy sobie walnę, może mi przejdzie do wieczora i może spróbuję jeszcze raz, w co wątpię. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, wesołych świąt przy okazji, gdybyśmy się nie słyszeli, szczęśliwego nowego roku. Na razie, hej.